Witam, Krzysztof Roman Lewandowicz. Dzisiaj barki i ramiona, bo oprócz tego, że ludzie przychodzą najwięcej z bolącymi stopami i nogami, to równie dużo przychodzi ich z bolącymi barkami, ramionami, palcami. Więc pokażę taką wiązankę na siedząco. Wygodnie sobie siadam. Można siedzieć w fotelu, tylko takim wyprostowanym, nie należąco, albo najlepiej na prostym krześle, wyprostowany, i zrobimy wiązankę ćwiczeń, w których te barki będą ćwiczone, będą się poruszały. Po co takie ruchy wykonuję? Ponieważ jak nie będę ruszał rękoma, ramionami, barkami, nie będę ich codziennie po troszeczku rozciągał, to wcześniej czy później będą mnie bolały, czy te partie barków, czy ramion, i będą może i palce drętwiały. Dlatego ruch, zwłaszcza na siedząco, każdy może wykonać. Nawet przed tymi ćwiczeniami, ponieważ one będą bardziej rozciągającymi, należy przygotować się lekką rozgrzewką, czyli ruchy rozgrzewkowe. Raz, dwa. Przygotowuję tą część i resztę do pracy. A przygotowując ją do pracy, zwłaszcza takiej, gdzie będzie rozciąganie, to muszę kilka swobodnych ruchów zrobić, żeby te ręce przygotować. Często mówię, że przy wskoku na drążek też trzeba ręce przygotować. Zaplatamy sobie dłonie przed sobą i kilka do kilkunastu razy, ja pokazuję po kilka razy, unosimy nad głowę. Raz i nieco dalej za głowę. Głowa lekko idzie jakby do przodu. Raz, dwa, trzy. I coraz więcej ruchów, coraz płynniej to idzie. Wydech. Wdech i wydech. Widzicie, obręcz barkowa się rozciąga, wzmacnia. Ja kontroluję ten ruch, jednocześnie naciągając i napinając, a w tej fazie rozluźniając te barki. Nawet chyba widać, że te mięśnie moje pracują pod tą koszulką. Raz i dwa. Proste ruchy.
Również jeszcze trudniej z przekrętem. O, widzicie? Skręcam te ręce splecione. O. To jest podobny ruch, a jednak inny. To już jest inne ćwiczenie. Dwa. Raz, dwa. O, naciągam, napinam te barki i rozluźniam. I znowu rozluźniam sobie ramiona między ćwiczeniami, bo mogę sobie folgować i leciutko to robić, a mogę napinać izometrycznie, jakby napinam i ciągnę. To już jest ćwiczenie siłowe. Widzicie, że mięśnie teraz się napinają. Po kilku ruchach jest zmęczenie, więc rozluźnienie. I teraz barki znowu. Raz i dociskam. Dwa. Raz, dwa. I rozluźniam. Ten sam ruch z dociskiem dłoni za głowę. Raz, dwa. Łokcie tu w przodzie, bardzo ważne, żeby o, zostawały, łokcie idą do góry. Świetne ćwiczenie rozciągające i wzmacniające całą obręcz. Cała obręcz barkowa pracuje. I odpoczywamy. Oczywiście tych ruchów, tak jak mówiłem, ja pokazuję kilka za głową. Zobaczcie teraz. O. Za głową krążę taką elipsę. Jak świetnie jestem tu rozciągnięty. O, jak świetnie czuję, że się rozciągają całe barki. Wtedy możecie dalej sięgnąć ręką za plecy i wymasować sobie poszczególne części. A panie mogą zapinać swobodnie biustonosz. O, raz, dwa. Rozciąganie barków. Raz, dwa. Raz, dwa. To są już trudne ćwiczenia. Jeżeli będę te ćwiczenia powtarzał, to sobie tą rękę tam ładnie, bez oporów.
Bez oporu będę tą ręką ruszał i sięgał tam z tyłu, żeby się podrapać za uchem prawym, lewą ręką i odwrotnie. O. Tu wszędzie pracują całe ramiona, głównie z barkami. Cała ta część, cała plejada takich ćwiczeń. Raz, dwa, niby prostych, można je robić oglądając jakiś serial. Odpoczywamy. I raz, dwa, raz, dwa, raz i dwa. Celowo zwalniam, pokazuję, że to jest ruch ramion. Nie tylko takie krążenia w przód, krążenia w tył, ale wodzenia ósemeczki. Poprzez takie ćwiczenia usprawniam całe barki i nie dopuszczam do zastania się, do rdzewienia. Mam sprawne dłonie, ramiona i ruchomość. Splatam. Raz, dwa, trzy. Na wysokości oczu, nie opuszczam tutaj. O. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czuję, aż tutaj mięśnie pracują pleców z tyłu. Przy tym ćwiczeniu również pracowały plecy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Całym tułowiem się oglądam jakby za siebie. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Pokazałem ponownie zestaw, bukiet, jak to nazywam, ćwiczeń rozciągających i usprawniających barki. Profilaktyka na co dzień. A receptor barków, lewego i prawego, znajduje się w stopach, tutaj w tym miejscu, przybliż. O, tu i ramienia. Wtedy masujemy kciukiem albo trzymając w ten sposób stopę tutaj tą część. To jest bark, a tu ramię. Zarówno lewa, jak i prawa stopa. Do następnej gawędy.